Cześć wszystkim. Zapraszam na kolejne rozpakowanie srebra. Tym razem zebrało się parę uncji. Zacznijmy może od tej mniejszej paczki, bo tam jest tylko jedna moneta. Tu paragon. Jest to takie bardziej trochę uzupełnienie dodatkowe mojej serii, którą posiadam, czyli moneta Australian Brumby, rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi. Już taką jedną posiadam, jak i dwie pozostałe. Nie ukrywam, że to jest w mojej ocenie najfajniejsza seria z Perth Mint. Jestem ciekaw, czy zaprzestano już bicia tych monet, bo jakby nie patrzeć, rocznika dwa tysiące dwudziestego trzeciego srebrnego nie było, a złoty ma taki sam wizerunek jak srebrny z zeszłego roku. Jeżeli by się jeszcze pojawił, to na pewno będę kupował. Ewentualnie może jakieś wydania dwuuncjowe. No ale to się zobaczy. W każdym razie trzy monetki mam. Ta dodatkowo wzbogaciła mój stosik. No ale teraz przejdźmy do kolejnej paczki. I jest tam już trochę więcej. No i przede wszystkim są to nowości. Monety ładnie zabezpieczone w kartonik, jak również chrupki, które można wywalić, a później będzie trzeba je sprzątać. Hmm, tu jeszcze rachunek, to można wywalić. I zobaczmy, co mi to przyszło. Tak bardziej brytyjsko, czyli koronacja króla Karola. Jak widać, awers już z koroną.
Monetka nieźle się prezentuje, chociaż widać już to niedoskonałości pewne. Rant ząbkowany. Poza tym Britannia w wersji koronacyjnej. I co ciekawe, jakby nie patrzeć, mamy przecież jeszcze dwa inne wydania. W sumie w tym roku trzy wydania Brytanii. Jedno jeszcze z królową Elżbietą, drugie z Karolem bez korony. No i trzecie już po koronacji. Bo rewersy to się, szczerze mówiąc, nic nie zmieniły na ten rok. No i tu jeszcze byczek z bestii Tudorów. Tym razem już z Karolem, ale bez korony. Dwie pozostałe też mam. Tak więc będę kontynuował zbieranie. I tutaj jeszcze przyszła taka trochę dla mnie ciekawostka. Jest takie wydanie rocznicowe w takim małym slabie. Trzydziestolecie serii Kangura, tylko wydawanej przez RAM, nie przez Perth Mint. Kolejna uncja, Mob of Thirty. I tutaj znaczek mennicy. Całkiem ładne wydanie. dziesięć tysięcy sztuk. No i z drugiej strony jeszcze awers z królową Elżbietą. Taka ciekawostka. Ładnie zabezpieczona. Moneta również bardzo ładna. To jest jeszcze taka tekturka dodatkowo zabezpieczająca. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o to rozpakowanie. Trzeba polować na kolejne monety, jakieś ciekawe serie. Dzięki za oglądanie i cześć, do następnego.